Poranek trzydziestego pierwszego sierpnia roku tysiąc dziewięćset dwudziestego zaczyna się jak oddech żaru nad polną drogą. Ziemia pod Zamościem jest twarda na wierzchu, miękka pod spodem. Kopyto niesie, ale też wciąga, jeśli zagapisz się na sekundę. Na wschodzie wisi czerwona smuga. To nie chmura, to armia konna Siemiona Budionnego, legenda rewolucji, tnący wąż złożony z pułków i dywizji, który już raz rozszarpał fronty i nie ma zamiaru przestać. Po naszej stronie jazda, którą wczoraj zbyt wielu nazwałoby za lekką i z epoki szabli, dziś niesie coś, czego nie notuje się w raportach – rytm dowodzenia. Oficerowie rozstawiają szwadrony pod miedzę, w cieniu zagajników, na pasach ziemi twardszych od reszty, bo tu koń biegnie równiej, a łuk uderzenia zamienia się w klin. Cel Budionnego jest prosty jak siekiera – obejść, rozedrzeć i dojechać do Lwowa po klęsce pod Warszawą. Nasz cel jest jeszcze prostszy – złamać mu tempo, zanim wciągnie nas w swój taniec. Pierwsze rozkazy idą krótko: trzymaj szyk, nie tnij szeroko, kryj się w kurz, szukaj flanki, nie ściany. Nie ma patosu, jest nerw jak napięta struna. W siodłach ludzie, którzy pamiętają zabory, wojny, marsze przez śnieg i kurz. W ich oczach nie ma zachwytu legendą Budionnego, jest wyczucie, że dziś albo spalimy jego rytm, albo pozwolimy mu spalić nasze szanse. Po cichu słychać rytm zaprzęgów, twardy turkot jaszczy, krótki trzask zamków. Kto zna te pola, wie, gdzie miedza przechodzi w podmokły pas, gdzie zagajnik trzyma cień, gdzie bruzda ukryje pół szwadronu. I właśnie tam, między zwykłymi skrawkami roli, ma się spotkać duma rewolucji z jazdą, która przeżyła wiek niewoli. Słońce idzie w górę jak ostrze, a pole razem z nim. Najpierw pracują karabiny maszynowe, krótkie serie przesiania, żeby wyrwać z szyków wątpliwość, a z ludzi pełność. Potem wjeżdża stal. Szable i piki błyskają nie na obrazku, tylko w kurzu, na długość ramienia, z zapachem potu i żelaza.
Budionny robi to, co przyniosło mu sławę. Zgina skrzydło Polaków, pcha środek, chce zwinąć nas w kocioł i dociąć rezerwą. Ale polska jazda nie stoi jak ściana, ona szyje front krótkimi, celowymi cięciami. Dwa szwadrony wbijają się pod skos w strugę czerwonych chorągwi, trzeci obchodzi po twardej miedzy, czwarty zostaje pół kroku z tyłu, żeby zamienić się rolami i nie pozwolić wrogowi złapać oddechu. Jedź krótko, tnij raz, wracaj, ustaw od nowa. To krąży bez krzyku, od spojrzenia do spojrzenia. I nagle wydarza się to, co w bitwie kawaleryjskiej ma większą wagę niż liczby. Przeciwnik gubi rytm. Tam, gdzie miała płynąć jedna gładka fala Armii Konnej, robią się trzy strugi. Jedna skręca za daleko, druga hamuje w kurzu, trzecia próbuje ratować sztandar, który upadł w rowie. W tym samym czasie nasze odwody nie stoją na uroczystość, są w ruchu, wymieniają się miejscem z walczącymi. Świeży koń wchodzi tam, gdzie przed chwilą gasła para. W południe kurz jest tak gęsty, że widzisz tylko błysk metalu przed sobą i to wystarcza. Budionny próbuje jeszcze raz wziąć nas bokiem, ale trafia na puste miejsce, bo to bok z pięciu minut. Tu wszystko zmienia się szybciej, niż meldunek dojedzie do sztabu. Kiedy na skraju wsi spada czerwony proporzec, ktoś zeskakuje, żeby go ratować. I wtedy wjeżdża w niego cug polskich szabel, nie żeby pięknie, tylko żeby skończyć ruch. Niektóre starcza przechodzą w walkę pieszą, na karabin i bagnet. Inne to krótkie, nagłe zderzenia na jeden łuk cięcia. Z boku to chaos, z bliska muzyka, bębny kopyt, krótkie krzyki komend, metaliczny, suchy trzask, gdy stal spotyka stal. I wreszcie pęka to, czego Budionny nie mógł stracić. Wiara jego ludzi, że każda polska szarża jest ostatnia. Nie jest. Jest kolejna i kolejna, ale krótka, mądra, w odpowiednim kącie. Armia konna, dumna z marszów i rozgromów, zaczyna cofać się nie jako całość, tylko jako pokawałkowane koryta nurtu. Utrata tempa zamienia się w utratę terenu, a utrata terenu w utratę planu.
Popołudnie pachnie kurzem i spoconą skórą końską, która stygnie jak żelazo po kuciu. Na mapie wygląda to prosto, łuk natarcia Budionnego spłaszcza się, pęka, odsuwa od Zamościa. Drogi, które miały go nieść, teraz niosą jego odwrót. W realu to jest seria widoków, których się nie zapomina. Chorągwie czerwone znikające za miedzami, próby formowania kotła, który już nie chce się domknąć, oficerowie szukający wzrokiem szwadronów, które miały tu być kwadrans temu. Polacy robią rzeczy nie nagłówkowe, a kluczowe. Nie gonią pięknie, tylko mądrze, zbierają szyki, dobijają tam, gdzie trzeba, odpuszczają tam, gdzie pościg zamieniłby się w rozpad. W Zamościu odczytają to potem jako ratunek miasta i południowego skrzydła Rzeczypospolitej. W pamięci żołnierzy zostanie jako dzień, w którym kawaleria dwudziestego wieku zagrała jak orkiestra, nie jak zgiełk. Komarow ma swoje teraz i ma swoje potem. Teraz. Armia konna traci impet, nie zagraża już Lwowowi, a front przestaje się zsuwać jak źle naciągnięta lina. Potem legenda. Największa bitwa kawaleryjska dwudziestego wieku nie jest tylko rekordem, jest lekcją, że stare narzędzia w rękach ludzi, którzy potrafią nimi grać, potrafią zmienić wynik dnia z przegramy jutro na wygraliśmy dziś. Jest też rachunkiem. Nie ma zwycięstwa bez potu, krwi i dyscypliny. Nie ma takiej szabli, która wygra bez nerwu, który umie milczeć, kiedy najbardziej chce krzyczeć. I jest pytanie do nas, współczesnych. Co pamiętamy z Komarowa? Tylko słowo największa, czy także metodę, krótkie uderzenia, zmiana osi, praca odwodów, rytm dowodzenia, który łamie pewność przeciwnika? Jeśli to drugie, to ta bitwa nie jest muzeum, jest podręcznikiem charakteru. Zostań z jednym obrazem, późnie słońce nad polami, para z pyska konia, ręka jeźdźca, która już drży nie ze strachu, ale z ulgi, i cisza po bębnach, w której słychać tylko odległy turkot wozów armii konnej, już odwrotnej, nie zwycięskiej. Dziękuję, że byliście do końca tej opowieści o Komarowie. Jeśli lubicie takie długie, kinowe rekonstrukcje polskich zwycięstw, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i napiszcie w komentarzu, którą bitwę rozebrać w kolejnym odcinku Ruch po ruchu: Kirchholm, Orsze czy Chocim o świcie. Dzięki za oglądanie.